Model butów narciarskich firmy Lange XT3 Free 95 przeznaczony jest dla pań. Buty te doskonale łączą cechy butów alpejskich, w których można zjeżdżać po dobrze przygotowanych trasach, gdyż one odpowiednio dobrze, mocno i precyzyjnie przenoszą impulsy nawet w zakresie przygotowanych tras, a jednocześnie mają możliwość odblokowania cholewki z tyłu butów, tak aby zakres ruchu cholewki wynosił 53 stopnie. To umożliwia podchodzenia, nawet całkiem poważne podchodzenie w tych butach, a więc wykonywanie również wycieczek skiturowych, wcale niemałych. W konstrukcji butów zastosowano dwa systemy. Z jednej strony mamy podeszwy typu gripwalk, które umożliwiają nam wpięcie tych butów wiązania do większości wiązań, które obecnie znajdują się na rynku. Z drugiej strony możemy je wpiąć w wiązania, prawdziwe wiązania skiturowe za pomocą pinów. To powoduje, że buty te są szalenie uniwersalne i można je stosować zarówno na przygotowanych trasach do freeride'u, jak i do niewielkich skiturów.